Zadzwoniłeś do niej. Pogadajmy. Czego chcecie? Idź po lupę, jest w czytelni. Nie ciągnij mnie za cycki. O co wam chodzi? O zespół. Nie mam ochoty na próbę. Zapominasz o powołaniu? Przez rozkapryszoną panienkę? Słucham? O kim mówisz? Ogólnie. O nikim okay. konkretnym. Odłóż na bok problemy osobiste i porozmawiajmy o zespole. W porządku. Lupita mówi, że się uczy i jest zajęta. Ja też nie mam ochoty na próbę. Poćwiczą kiedy indziej. Nie mamy miejsca na próby. Tata wyjechał, więc mój dom jest do dyspozycji. Dobra. W porządku. Nie rób łaski. Chłócicie się jak zakochani. Ktoś dzwoni. Twój tata? Nie. Może to jego znajomy, Andy. Znam go. Serio? Tak. Czemu służąca nie otwiera? A ty nie możesz? Pewnie ogląda telenowele. Znowu wszystko ja. Cześć! Co tu robicie? To prywatna posiadłość. Odwróćcie się i wynocha. Cześć! Co słychać, kochanie? Witaj! Czujcie się jak w domu. W domu? Cześć, Miki. Dla ciebie to Miguel Arango Aceves Lepiej śpiewaj Róbmy swoje Dobrze Brawo Udało się Nie wiedziałam, że tak świetnie gra gdzie nauczyłaś się tańczyć? Ty napisałeś słowa. Ja. Powinnaś się wysilić. Nie kłóćmy się. Dziewczyny mogą zatańczyć do tego kawałka. Jasne, super. Nie. Dlaczego? Jesteście zazdrosne? Absolutnie. Ale to zespół muzyczny, a nie, taniec na rurze. Co przez to rozumiecie? Tańczycie jak latawice. Co takiego? Nie rozumiecie ludzkiego języka? Po prostu jesteście szybkimi, nowoczesnymi podrywaczkami. Ladacznicami. Uspokójcie się. Opanujcie się dziewczęta. Panie Guillermo, ubrudzi się pan. Czego pan chce? Przestańcie dziewczęta. Dość. Czyj to but? Wyjaśnij mi. Muszę do szpitala. Nie bijcie się. O co tu chodzi? Opowiem ci. To jakiś obłęd. Nasz zespół przestał istnieć. Franko nie chciał, żebyś śpiewała. Więc się ucieszy, że przestała. Podjęłyście decyzję. Tak. A co z Lupitą i Dziewaniem? Zgodzą się. Zostaną z nami. A my się odłączymy. Będzie tańczyć w kabaretach. Dzięki za radę. Odwal się, kretynko. Dość. Przemoc niczego nie rozwiąże. To prawda. Uspokój się. Jesteś śmieszny, Diego. Lepiej już idźcie. Odeślę wasze rzeczy. Odprowadź ich, Peter. Co robisz? Ale cynizm. Peter! Zostawcie ich. Niech sobie idą. Co tak wolno? Uspokójcie się. Po co ja cię posłuchałam? Mnie? Chłopaki są już daleko, więc Roberta może iść. Odprowadzisz ją? Oczywiście. Dziękuję. Dziękuję. Popraw włosy. Nieważne. Zapraszam. A ty dokąd? Powiedziałem Roberta. Siadaj. Porozmawiamy. Później cię odwiozę. Znów mnie zrugasz. Dlaczego? Nie ma powodu. Nie ma powodu. Choć się tobą opiekuję, nie zamierzam odgrywać roli ojca. Znam cię od dziecka. Jak ten czas leci? Chcę być dla ciebie kimś w rodzaju wujka. Nie śmiej się. Kto kupował ci najładniejsze prezenty? Ja. A kto był ulubionym, przyszywanym wujkiem? Ja! Masz rację. Nie zapomniałam o twoich prezentach. Pamiętaj, że gdybyś czegoś potrzebowała, to niezależnie od obecności ojca, zawsze możesz na mnie liczyć. Kocham cię. A skoro już jesteś moim przyszywanym wujkiem, to chyba nie powtórzysz wszystkiego, tacie. Musi wiedzieć o poważnych rzeczach, ale drobiazgi przemilcza. Sprzątnijmy instrumenty. Ja zabiorę tambury, a ty resztę. Ruszaj się. Kurczę, nic nie widzę. Przepraszam. Mój nos. Idiotka ze mną. Jestem zrozpaczona. Powinnam zostać na występie, bo w ciągu tygodnia od powrotu straciłam wszystko: Miguela, zespół i jeszcze te spojrzenia dyrektora. Zwariuję. Potrzebuję mojego starego łóżka. Wyluzuj się i nie złość Bo to szkodzi na cerę Jestem potworna Na litość boską Poćwiczymy jogę Nie chcę Przytul mnie Mogę tylko oddychać Nie mam siły na nic innego Zdrzemnijmy się Wizicie się na moim łóżku. Spadajcie. Co ją ugryzło? Poprawię ci humor. Zrobimy amerykańską imprezę. W zeszłym roku nic z tego nie wyszło. Nie udało mi się zmienić wizerunku Lupity. W tym roku nie zauważyłam żadnych postępów. Cudów nie ma.

Znowu? Co? Dziwadło? Dziwadło? O Boże. To już przesada. Mówiłam, że ta szkoła nie daje perspektyw. Nie? Gdy raz ufarbujesz włosy, skończysz jako tleniona blondyna. Dokładnie Mia. Mówisz o sobie? Nie. Cześć. Szukałam cię. Musimy obgadać pewną sprawę. Bo jesteś jedną z moich najlepszych koleżanek. Dzięki. Ty moją też. Celina i Ziko wszystko mi powiedziały. Nie martw się. Niko wróci. Rok szybko minie. Wszyscy mi to mówią, ale czuję, że on o mnie zapomniał. Dlaczego? Nie zwracaj na mnie uwagi. Nie smutź się. Zaraz opowiem ci coś wesołego. Kto w zeszłym roku był gwiazdą wieczoru na mojej amerykańskiej imprezie? Lupita Fernandez. Niestety nie mogłam ci pomóc. Teraz wyglądasz gorzej niż rok temu. Masz siwe włosy. Zostaw mnie w spokoju. Chcę się skupić na nauce. Bez obrazu. Chwileczkę. Zajmuję się tobą sama jako Colucci. Jeśli to przez Niko, to nigdy nie porzucaj swojego stylu. Nawet jeśli twój luby poleciał do Patagonii. Masz być piękna, bo co chłopaki powiedzą? Zrozum, nie chcę się zmienić. Zrobię dobry uczynek. To pracuj charytatywnie. Co? I przekaż ciuchy biednym dzieciom. Przemyśl to. Cześć, Mia. Wyglądasz wygląda, że zaje fajnie. Jesteś super. Kocham was. Ty też lupę. Lepiej zajmij się ciuchami. Dobroczynność?